Mam kolegę Bartka No i dobrze, że go nie ma, bo to p******* trajca. Mam kolegę z miasta I kolegę ze Zgierza No i z innego państwa I takiego, który zaćpał Miałem kolegę geja, teraz to koleżanka Mam kolegów trapstars Cokolwiek myśli o mnie syna. Dla mnie to koleżanka Poznałem wielu ludzi i myślałem, że mnie nie chcą i że nikt mnie nie lubi. Nie połowa, tylko większość. Ufam tylko zuzi, bo była jak było średnia, gdy nie miałem gdzie spać. Na rękach noszę ten sam brud, w papierkach młody border. Chcę nie spać w noc i pić za dwóch. Najlepsza nocka w Polsce. Kolegę Bartka, no i dobrze, że go nie ma, bo to Praca Mam kolegę z miasta I kolegę ze zgierza. No i z innego państwa. I takiego, który zaćpał. Miałem kolegę Geja, teraz to koleżanka. Mam kolegów Trap cokolwiek myśli o mnie scena, dla mnie to koleżanka. Żegnałem paru kumpli. Jednak fajnie jest powiedzieć, do widzenia. Bo to wygląda tak, że niektórzy są jak chmurki. Wszystko się robi jasne, gdy ich nie ma. Na rękach noszę ten sam brud. W papierkach młody border. Chcę nie spać w noc i pić za dwóch. Najlepsza nocka w Polsce. Miałem kolegę Bartka. No i dobrze, że go nie ma, bo to. Z miasta. I kolega ze Skierza, no i z innego państwa. I takiego, który zaćpał. Miałem kolegę Geja, teraz to koleżanka. Mam kolegów co cokolwiek myśli o mnie scena. Dla mnie to koleżanka.